Siemanko, ja jestem MahusSWM i witam was w pierwszym odcinku z EuroTruckSimulator2. No to tak, po pierwsze chcę podziękować Edmouse'owi za to, że mi polecił. To jest po pierwsze. Po drugie, chcę się was spytać, czy wolicie, żeby było jeździliśmy tylko w okolicach Polski, czyli Polska, Niemcy, Czechy, Słowacja, czy gdzieś dalej, na przykład do Włoch. Więc zrobimy taki niby zrobimy taki konkursik i pod tym filmikiem zrobię dwa komentarze i jeden będzie czy okolice Polski, a jeden dalej. I macie łapkować w górę, czy które chcecie. No dobra, to pójdziemy może poza prezent, nie. Za krótkie by to było. Dobra, do Berlina pojedziemy, tylko z częściami samochodowymi. Przyjmij zlecenie. Co jest za krzesło? Skóry. Dobra. Czym my w ogóle jedziemy? Zielonym autkiem Iveco. Takie małe trochę. Nie. To pojedźmy. Odpalmy. Pojedziemy. Dobra. Przydałby się głos przy tym <laughs> GPS. Pobawimy się jak w prawdziwego kierowcę. Wolne. Dobra, coś tam jechało, ale dobra. Za późno. Skręcimy w lewo i będzie coś takiego. Trochę to długo zajmie, ja to wiem. Więc musicie się uzbroić w cierpliwość. To jedziemy. Co jedzie za mną? Jedzie coś.
Z Poznania do Berlina będzie około ilu kilometrów? Ma napisane? Nie ma. Szkoda. Przydałoby mi się to. Trochę zmieniłem sobie kamerkę. Wolę patrzeć bardziej na kierownicę niż na drogę. Nie wiem czemu, jak mi się ładuje gra, mam więcej FPS-ów niż jak gram. Nie ogarniam mojego kompa. Nowa wiadomość. O, dealer Mannym. Jak uzbieram kasę, to pójdziemy. Albo jak skończymy w tym odcinku, jeszcze pójdziemy zobaczyć na ten samochód, żeby wiedzieć przynajmniej, ile mam uzbierać. Skręcamy w prawo. Oby mi wyszło lepiej niż ostatnio. Dobra, trochę za szeroko pojechałem, ale dobra. Na Berlin od razu jedziemy. Na A2. Uwielbiam jeździć taką A2. Bo bym nie pojechał po trawie. Często mi się to zdarza. Ale nie chcę tego tutaj zrobić. Dokładnie pojedziemy. Dobra. Jeszcze mam pomysł na kolejną serię, ale nie chcę jej na razie zaczynać, bo potem będę miał za dużo do nagrywania i nie będę z tego robił wszystkiego. Dobra, wolne. Dobra, teraz będziemy się do 60 i pojedziemy na tempomacie.
Dobra, żeby nie było za dużo pytań. Zapytam się was jeszcze po raz ostatni. Napiszcie mi w komentarzach, czy mam wziąć kredyt 100 tysięcy, czy nie brać w ogóle i ten, uzbierać tyle. A jak chcecie, to jeszcze napiszcie, czy 400 czy 100. Bo nie wiem, czy brać kredyt, czy nie. Bo szczerze to nie chciałbym brać kredytu, wolę uzbierać przy was wszystko. Przynajmniej będę miał większy level. I będę miał, jak uzbieram po swoje, jak uzbieram sam, to będę miał większy level i będę miał większy dostęp do ciężarówek i będę miał lepszy. F6, tu. Nie, nie jestem śpiący. Przyhamujemy już. Dobra. Dobra, teraz wam coś podpowiem. Stój, kuźde. Naciskasz Enter, jak nie wiesz, jak nie wiecie, to naciskamy Enter. Macie to wszystko na GPS-ie pokazane, co trzeba zrobić. A ile mam czasu w ogóle? Mało. Muszę do 12, no, do 19 w poniedziałek dowieźć to tam do BCP jakiegoś. Sprawdzimy, jaka tam jest odległość. BCP. Jesteśmy... O kurde. Może przy okazji mi się to odblokuje. Dobra, ja rozpędzę się do 50, bo nie wiem, ile to można jechać. Chociaż 90 spoko. I tak nie rozpędzę się tutaj do 90, bo ciężarówką się nie da. Chyba że modów bym użył, żeby mi na... Chociaż nie, nie chcę takiego modów. Nie chcę modów. Do tego przynajmniej. No bo mam plan na dwie serie. Jeszcze. Dobra. Muszę sobie to gdzieś zapisać potem. Bo i teraz bym sobie zapisał. Dobra, zapiszę sobie to już teraz. Potem zapomnę i nie będziecie mieli.
A, jak to się pisze? Dobra, jedziemy dalej. Kuźde, coś mnie zrzuciło. Dobra, spędzamy się dalej. Kuźde, muszę hamować. Dobra, wyhamowałem. Jedź, koleś. Zatrybimy mu. Fajny trąbkę. Oślepimy go. Jedziemy. Stoją już za mną, więc może być czyściutka droga, nikt wcześniej nie zjeżdża górki. Jedziemy z częściami samochodowymi. F5. Dobra, dobrze jadę. Bo jakbym miał się wracać, to musiał przez ten las zawrócić. Czemu ja z tym jadę? Nie, nie dam ci się wyprzedzić. Nie, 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 nie. Mnie się nie wyprzedza. Jestem niewyprzedzalny. O ile jest takie słowo. Dobra, skręcimy sobie. I wymyśliłem sobie taki plan w filmiku, że będę na jeden przejazd nagrywał, żeby nie były odcinki za długie. Chociaż jak będzie jakiś... Nie będę miał takich bardzo krótkich, bo to będzie już przesada. Takie pomiędzy miastami. Zatankujemy sobie. Możemy do fulla, bo i tak pracodawca płaci. I nam nic z tego nie odlicza, bo to jest jego ciężarówka. 800 dolarów. Nie, euro. Coś mi się wydaje, że się noc robi. Dobra.
Popatrzymy się. Jedzie, jedzie, jedzie. Po tej ciężarówce wyjeżdżam. Dobra, nie. Puśćcie mnie, hamy, bo wam wyjadę. No puśćcie mnie. Po tym aucie już jadę. Pierdzielę. Już jadę. Bo zanim się rozpędzę, to nie wyjadę w końcu. I wyjadę, będę szybszy od niego. No, nie podjeżdżaj tak blisko, bo cię walnę przyczepą. Mam odblokowane dopiero 25% całej mapy. Czyli muszę odblokować jeszcze z 99,75%. Wyprzedzamy rowerzystę, nie widzisz? No co za koleś. Nie, nie dam się wyprzedzić. Dobra, jeszcze szybko jadę. Zwolnię trochę do 60. Na zakręcie się nie wyprzedzam w Polsce. Tak pewnie będziesz tutaj skręcał. Dobra, jedziemy na 60. Żeby nie było, włączyłem sobie tempomat. Nie umiem tak wytrzymać. Jechać na jednej prędkości cały czas. Bez tempomatu. I uciekłem im. Brawo, jestem mistrzem. Gdzie wjeżdżasz? Przy ciebie muszę ciebie wyprzedzić. No i co za koleś? I na mnie... Nie, dobra, ja nie mam. On mi wyjechał, więc... Na niego będzie. Ale mam przez niego 1% uszkodzeń. No, 2 już. Dobrze, że przyczepa jest nieuszkodzona. Bo bym go zabił. Co to tu jest? Możecie mi powiedzieć, co to jest? Te czarne kropki? Bo nie wiem. Nie umiem sobie wyobrazić, co to może być. Pewnie jakieś dziwne ptaki, ale... I gdzie jedziesz, koleś? Mnie nie wyprzedzisz. Na mnie nie ma bata. Tutaj też nie przejedziesz. Tutaj też nie przejedziesz. Nie da się wyprzedzić. Za chwilę ci ucieknę i nie będziesz miał szans. Dobra. Dobra, przyspieszymy, nie lubię jeździć tak powoli.
Nie przepuszczam żadnego. Nie można wyprzedzać. Niby jest ten przerywana, ale ja nigdy nie przepuszczę. Czy ja też mogę wyjechać, czy wyjeżdżam. Na podwójnej ciągłej tym bardziej wyjadę. Bo mnie wkurzają mechanika tej gry. Bo ja sobie jadę gdzieś tutaj w okolicach. Jadę, jadę, wyprzedza. I się zatrzymał na środku ulicy. Nie mam jak go ominąć. Musiałem wjechać w pole. Ale to było jeszcze jak bez nagrywania. I żeby nie było, nic nie grałem poza odcinkami. Jaka prędkość, za chwilę wyprzedzę tamtego kolesia. A dwójka się zaczyna, spoko. Czyli za chwilę będzie przejazd na Niemcy. Dobrze mówię? No, wiedziałem. Jesteśmy jakieś... No, tu jest już przejazd. Przejście graniczne. Przejście graniczne, czy jakoś tak. 88 słabe. Mam cały czas na gazie nogę i... Dobra, rękę trzymam. Dobra, zwolnimy. Bo tu jest przejście i na mnie jeszcze złapię. No dobra, zjedziemy na tą stronę. Proszę zobaczyć na tą prędkość. Przejechanie przez to przejście graniczne. Już tutaj. Myślę, że tam nikogo nie jedzie. Nikt, niby jestem, jadę ciężarówką, a i tak mnie tutaj nikt nie wyprzedzi. Na Niemcach mogę tym bardziej jechać 120, ile chcę, bo nie ma ograniczeń, więc i tak mnie to najbardziej rozwala, że na Niemcach nie ma wypadków prawie w ogóle, polskich przynajmniej. A w Polsce są same polskie. Dziwne, że były inne, ale dobra. Fuck. Myślę, że przejadę na zakręcie. Ja przejechałem. Jedziemy do Wrocławia, do stolicy Berlina, czyli jakieś 500 kilometrów.
Jeszcze 90 km zostało. O, nie popatrzyłem, ile tam było na początku. Ale dobra. Odcinek na pewno będzie około 10, 15 do 20 minut. Jak nie więcej. Oby nie, bo jak będzie się to renderowało z 2 godziny, jak nie wiem, będzie się to renderowało z 2-3 godziny. Albo i 4. Jak nagrywam, jest bodajże 14:30. O fuck, jedziesz. Tu możesz przejechać. Sprawdzę, która jest w ogóle godzina. Jest godzina 15:04. Więc zobaczycie, jaka jest różnica z renderowaniem i z wrzucaniem na YouTube. Na YouTube. Na YouTube. Mix YouTube. Dzięki wam wyprzedziłem kolegę, który ma 13, 14 widzów ze mną i ma coś 12 czy 13 widzów. Filmików. A ja mam 3 jeszcze, teraz będzie czwarty i go wyprzedziłem, więc jestem lepszy. Tylko że on jest dużo młodszy. 4 lata. Prosto, prosto. Tu będę w prawo. Myślę, że mi starczy miejsca na dysku. Trochę zwolnimy. Nie chcę po trawie jechać. Spróbuję się zgadać z Zmousem, żeby jutro nagrać kolejny odcinek z Skyblocka. Na jutro, albo dzisiaj, albo jutro. Żeby na jutro był gotowy. Jadę na środkowym. To jest mój ulubiony pas. Dobra, rozpędzamy się. Straciłem prędkość przez ten zakręt. Aha, i ten śpiew to był kanarek w poprzednim odcinku, w prologu i nie, w Skyblocku nie było. W prologu był dźwięk ptaka. Ale teraz je i cicho siedzi. I dobrze.
90 na godzinę i zobaczymy, jak wyjdzie ten zakręt. Powiedzcie mi, co to znaczy co znaczy na tym znaku, co tam było napisane. To Aushart, czy jakoś tak. Bo nie chcę skorzystać z tłumacz Google, bo wiecie, jakie te są dziwne. No ile tu zakrętów? Dobra, już jesteśmy w Berlinie tak właściwie. Jeszcze 10 km do przejechania, więc nie no więcej niż 10. Więc nawet szybko to poszło. Przez jakieś dziwne miejsce jadę. Czemu ty tak dziwnie stoisz, koleś? Aha, masz trzy auta. Kogo stukłem? Już zapłaciłem 8 stówek za stłuczkę, której nie widziałem, i za przejazd na czerwone światłem. Dzięki. Jadę. Myślę, że w dobrym miejscu skręciłem. Nie śpiesz się tak, gościu. Ograniczenie do 50. Pierwszy raz widzę w Niemczech ograniczenie. Bo tak właściwie nie ma. Jeszcze 5 km. Czyli jakieś 4 minuty tej z gry, czy jakieś 1-2 minuty. Na nagraniu zobaczę, jaka jest odległość między Berlinem a Wrocławiem. 2 km. Odkryto miasto Berlin. Dziękujemy, do widzenia. O, odkryłem agencję pracy. Tutaj mogę zatrudniać pracowników.
Dobra, już dojeżdżamy. Przybliżę sobie trochę kamerkę. Nie wiem, czy od początku z taką jadę, dobra. Nie jadę, dobra. Skręcamy w lewo. Teraz się popiszę moim... Za chwilę się popiszę moim... Jak się nazywa? Parkowaniem na wstecznym. Tam. Dobra, zrobimy tak. Albo i nie, za głośno. BS... BCP. BCP, BCP, nie wiem, jak to czytać. Włączymy kierunkowskaz ładnie, 20 na godzinę, a taka prędkość. Myślę, że nie dobiję tyle. Nie, nie chcę automatycznie zaparkować. I dokładnie w tym miejscu muszę skręcić. Tu zaparkuję. Tutaj jakoś i skończymy odcinek. Aha, jeszcze miałem iść do tego delaya. Nie, nie marihuaną, nie jestem taki. No stój mi się. Dobra. Doskonale, dziękuję. Wynagrodzenie podstawowe 3900. Czyli zarobiłem na tym jakieś 310. I idziemy w ADR. Zastosuj. I miałem iść do tego dealera. On jest w Münchenie, czyli w Monachium. 25 FPS-ów jak mi się ładuje gra. A jak jechałem, to miałem 10 FPS-ów. Co za gra. Poszukam jakiejś fajnej ciężarówki. Za ile ona jest? 97 tysięcy, czyli z dodatkami jakieś. A może tu jest jakoś wcześniejszym poziomem? Nie, 12, dobra. Tylko to mogę. Chyba że to jeszcze mogę. Nie, 14, dobra. To mogę. Czyli muszę nazbierać jakieś 110 tysięcy, żeby zrobić personalizację konfiguracji.
Światła. A, takie baty. Nic jeszcze nie mogę tak właściwie. Jest tu zielony kolor? Nie, dobra, to weźmiemy sobie czarny albo taki szary. Wybierzcie z tych kolorów, jakie będę miał. Dobra. Nie. Wyłącz. Tak. Tak. Dobra, to tutaj zakończymy mój ten odcinek. Więc zapraszam na kolejny. Dziękuję za ten i proszę, co zaś jeszcze jeden ten? Aha, o tym co mówiłem, bank. Czy to pamiętajcie, łapka w górę przy komentarzu, jeżeli napisany przy komentarzu, w którym chcecie, żebym to zrobił. I napiszcie mi też w komentarzu, czy mam wziąć kredyt, czy nie. To sayonara.